Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony ZAKRZAK, mamy dzisiaj 9 maja, no i oczywiście jak to codziennie pokażę widzowie nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeśli tego jeszcze nie robicie, zachęcam was do zostawienia suba, oczywiście, żeby być na bieżąco i niczego nie ominąć, no i przy okazji, jeżeli chcecie mieć wyznaje, zapraszajcie, ja widzowie codziennie tutaj oczywiście przyjmuję na odcinkach, no więc jeżeli chcecie, zapraszajcie i widzowie ogarniamy tutaj temat. Słuchajcie, życzę wam dobrego dnia, widzowie, co my dzisiaj mamy? Poniedziałek, udanego dnia w szkole. Pierwszego, nie? Poniedziałek po majówce. No i co, widzowie, oczywiście, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Mega wielkie, wielkie dzięki za to, mega mnie to wspiera i bardzo dziękuję każdemu, kto ma wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. No i przechodzimy do sklepu, ale może jeszcze takie krótkie słowo o sklepie. Nie spodziewałem się, że dostaniemy dzisiaj wakacyjnego skina. O jakim skinie mowa? Dokładnie tak, mowa oczywiście o wakacyjnym skinie Plażowa Wiedźma. Zobaczmy go sobie, widzowie, z bliska. Powiem tak. Lubię tego skina, a zarazem go nie lubię, widzowie. Dlaczego? Dlatego, że gdy ja gram tym skinem, jest spoko, ale jeżeli ktoś gra tym skinem i zaczyna mnie dojeżdżać, no to nie jest najlepiej. Słuchajcie, jak dla mnie ten skin jest w top 3 najbardziej spoconych skinów chyba w całym Fortnite. Naprawdę, no to jest giga, giga spocony dzień. Giga spocony skin. Dajcie znaka, czy wy też macie takie zdanie o nim, że to są jedne z najbardziej spoconych skinów w grze. Co możemy powiedzieć? Trampki, skarpety różowe, różowy pasek, różowa koszulka, różowe wszystko, a w drugim stylu wszystko czerwone. Dokładnie tak to wygląda. Na plecy mamy, widzę, gwiezdną moc, czyli taką gwiazdkę. Osobiście chyba nie miałem nigdy ubranego tego plecaka, ale każdy... A, sorry, język się pląta, widzę, wiecie jak to jest, jak się wstanie dopiero. Fajny plecak w sumie, taki neon, nie? Coś w tym stylu. No i ogólnie skinek kosztuje 1200 i jest bardzo, bardzo spocony. Do tego mamy topór Gwiazdora za 800, kilof reaktywny, ma animację po likwidacji. Jaka jest to animacja? Jest to taka animacja, że te lampki właśnie się świecą, w sensie, no, widzimy jak tutaj ona mryga, nie? To z tego co wiem, to jest właśnie ta animacja. Taki ma dźwięk. Takie cichy w sumie bardzo kilof, mega spoko, taki dla ucha. No i mamy też szkarłatną dowódczynię. Skin, który kiedyś miał jeden styl, ale teraz ma tych styli aż 3. Tylko fajnie, gdyby one też się pokazały, widzowie. Fajnie, gdyby one też się pokazały. O, jest styl niebieski, nie, znaczy styl czerwony, styl niebieski i styl tygrysicy, który moim zdaniem jest osobiście najlepszy na tym skinie. Mega spoko to wygląda, bo po pierwsze ma wyraziste kolory, po drugie, no jest taki... No inny jest po prostu, no te są takie blade właśnie, a to takie mocne kolory, mega ładnie to wygląda, takie nasycone, fajne kolory. Do tego mamy karmazynowego elitarnego, no i o dziwo, on nie ma styli, jest z tego samego zestawu, czyli Ogień Nocy, ale on nie ma styli, widzowie, szkoda. Chciałbym zobaczyć kiedyś go właśnie w stylach, bo pasowałyby na pewno do niego. No ale aktualnie nie mamy do niego styli, kosztuje 800, tak właśnie wygląda. Do tego baseballowe skiny, widzowie, szybka piłka. Jak ja czasem mówię krótka piłka, to tutaj mamy szybka piłka. Kolejne zwycięstwo na pokładzie.
Pomarańczowy skin, którego w sklepie nie było chyba kupę czasu, jak się nie mylę, i w ogóle takie specjalne buty do baseballu. Takich to jeszcze nie widziałem, w sensie do piłki nożnej są korki podobne. Piłki do baseballu tutaj widzowie przy pasie, ochraniacze oczywiście, no jak prawdziwy tutaj baseballista, prawda? No i jeszcze plecak podwójna gra z kijem do baseballu i plecakiem, no takim wypchanym czymś. A nie, to jest ochraniacz kolejny, no więc tak to wygląda. Do tego mamy, widzowie, twardziela za 1200. No widzimy, że jest twardy, no dużo ochraniaczy ma, więc no musi być twardy, no <laughs> prosta sprawa, też za 1200. Widzowie, wielki trzaskacz, kilof pałki baseballowej nabitej na złote trofeum oraz home run za 500 tutaj z piłką do baseballa. Idziemy dalej, widzowie, mamy powrót syreny. No naprawdę, dzisiejszy sklep jest bardzo, ale to naprawdę bardzo spocony, widzowie. No więc przejdźmy. Mamy, słuchajcie, syrenę. Syrena, dwa style. Zwykły oraz czarno-biały, niczym z jakiegoś starego filmu. Mega spoko skinek. Ogólnie kiedyś bardzo dużo ludzi nim grało. Teraz może troszkę mniej, powiem szczerze, że dawno jej nie widziałem, a kiedyś co druga, trzecia osoba miała ubranego tego skina, serio, pamiętam te czasy. Spocony, ale bardzo fajnym skinem jest, nie? Więc jak najbardziej dalej można nim fajnie popykać. Do tego mamy wilka. Wilk, ten sam skin, tylko że męska wersja z zestawu tutaj oczywiście syreny. Też dwa style, no a w tym drugim jest widoczny tylko złoty kolor. Czy ona ma coś złotego na sobie? Chyba jedynie kolczyki ma złotego, ale u niej nie ma nic złotego. No, tak to wygląda. Do tego topory KSO za 800, taki mają dźwięk i ostrze refleksyjne taki mają dźwięk. Bardzo podobne takie po prostu cięcie. Powrócił wojownik teriyaki, czyli oczywiście ryba, widzowie, ryba, uzbrojona ryba, tutaj wyglądająca moim zdaniem mega spoko ogólnie jak na tego skina. Fajna jest ta ryba, w sensie taka ryba, żołnierska ryba, nie? Coś w tym stylu. No i plecak komandos koralowy przy likwidacji te glutki śpiewają piosenkę. Ej, możemy dzisiaj na streamie tym pograć, jak chcecie, widzowie. W sensie zobaczymy, bo to przy każdym killu śpiewa, no ale to ogarniemy, jak to działa. Do tego mamy Riley za 1200, czerwona kurtka, niebieska koszulka, słuchawki, bardzo podobna do dyspozytorki, aczkolwiek troszkę inna. Powrócił również lodołamacz za 500, ktoś mi wczoraj pytał na streamie, kiedy będzie, i mamy go dzisiaj, więc można sobie zakupić na luzie, widzowie, lodołamacza, łopatę, jeden z popularniejszych kilofów Fortnite'a właśnie. No i przechodzimy do emotek. Elektryczne podrygi za 800, dalej mamy załamkę za 200, to jest fajne do miniaturek na YouTube'a. No i emotka powiedz tak, tam say so z serii ikon za fałdolców 500. Dalej w sklepie mamy oczywiście pakiet awansów, widzowie, rycerza Omegi, który jest już z nami trochę czasu, no i będzie do końca sezonu. Tak samo mamy Chikę z ostrzem Aidy oraz emotką kurczaka, która jest totalnym szefem, Scarlet Witch, nowy skin z Marvela, tak samo Master Chief z Halo, czy jak zwał, tak zwał, no i oczywiście Gwiezdne Wojny. I przy okazji zapraszam was dzisiaj o 12 na kozacki odcinek z Gwiezdnych Wojen, wlatuje na kanał, wbijajcie, dajcie znaka, czy będziecie.
No i tutaj oczywiście inne skiny z Gwiezdnych Wojen, tak samo mamy Wooer, no jest z nami też bardzo długo i pakiety i zestawy od wczoraj się nie zmieniły. Karnet ta sama, ekipa ta sama, no i to na tyle w tym sklepie. Ja wam widzę bardzo dziękuję za oglądanie, tak jeszcze w skrócie, Wiedźma i myślę tutaj, słuchajcie, Syrena i Ryba, takie najlepsze skiny. Widzowie, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, wielkie dzięki za to. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, Instagram w opisie. No i widzimy się później na streamie i o godzinie 12 na odcinku. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, pozdro dla was.